Cześć wszystkim, witam na kanale P R L na kołach. Dzisiaj chciałem Wam pokazać rowerek Uniwersal na kołach szesnastocalowych. Jest to rower nowy. Rower, który nigdy nie jeździł, który wszystkie swoje lata spędził gdzieś tam w kartonie na strychu, został znaleziony, no i ja go odkupiłem. Dzisiaj postanowiłem wyjść z garażu troszeczkę dalej, nad Zatokę Pucką. Pokażę Wam, jak to tutaj wygląda. No i dalej pokażę Wam, jak wygląda rower zupełnie nowy. Nowy z osiemdziesiątego czwartego roku, który wygląda tak. Spójrzcie, jak ta tylna piasta wygląda, jak wyglądają felgi na pedałach. Jeśli będę w stanie dobrze pokazać, są jeszcze takie gumowe tutaj nadlewki. Nie jest to wytarte, więc było to nieużywane. Rocznik, mocowanie, lampki, to wszystko jest jak nowe, bo jest nowe. Na przedniej oponie widać tutaj takie wystające kawałki gumy. Świadczy to o tym, że jest to opona, na której nikt nie jeździł, bo jakby jeździł, to byłoby to wszystko u góry zdarte. Spójrzcie, tutaj mamy klin. Tutaj jeszcze nic nie było, nie było odkręcane. Tutaj jakaś zapraweczka jest zrobiona, bo był odprysk lakieru. Kabelki, lampki, oczywiście wszystko działa. Tak tu się prezentuje z tyłu. Ale mimo że jest to rower nowy, no to nie, nie obeszło się bez niespodzianek, bo musiałem troszeczkę przy nim popracować. Rower przyjechał bez przedniej lampy. Tą lampkę dokupiłem, udało się dostać w takim fajnym stanie, a jest to już rzadkość zakupić lampkę w czterdziestoletnią w bardzo dobrym stanie, ale udało się. Do tego nie miał on stopki, tutaj też dołożona. Myślę, że jakbym nie powiedział, to nikt by nie wiedział, że coś tutaj było w tym rowerze dokładane.
Tylna lampka, kabelki, wszystko jest w oryginale. Kabelek został przełożony, ten przedni, ze starej lampy, bo była ona cała połamana. Do tego co dołożyłem pompkę. No i przyjechał on z siodełkiem, gdzie sprzedający zarzekał się, że tak go znalazł, bo on był znaleziony jeszcze takich w kartonie, w częściowym kartonie, bo on już był taki ten karton zamoknięty i lata zrobiły swoje, po prostu się rozkładał. No i tutaj zostało też założone siodełko od modelu Pelikan, bo Pelikan to brat Uniwersala, to jest po prostu robiona marka na eksport. W Polsce te rowery wychodziły pod marką, pod nazwą Pelikan. Jak tam zresztą na filmikach taki Pelikan jest przeze mnie przedstawiony na, na pozostałych filmikach. No i to siodełko też musiałem dokupić. Udało się, jest też w fajnym stanie. Wszystko jest tutaj jak oryginał. Pokażę Wam stare siodełko, które sprzedający przedstawiał jako, jako znalezione z tym rowerem. Zobaczcie, jak to wygląda. To już jest przeze mnie wyczyszczone siodełko. Tutaj pod spodem rdza, tam w środku rdza. Ja już je częściowo pomalowałem, bo myślałem, że zostanie, ale dostałem oryginał, więc jest nałożony, założony oryginał. Tutaj pokażę Wam, jak wygląda według sprzedającego siodełko, które, które przy tym rowerze było oryginalnie. Zobaczcie, jak to tutaj wszystko wychodzi. Nie trzymają się te mocowania. A do tego rurka tutaj, zobaczcie, jak jest pięknie obcięta. Widać, obcięta, obcięta na szybko, bo sztyca była za długa. Nie chciało się siodełko chować do końca. Także, także tak to wygląda. Jak kupujecie takie rowery, no to musicie bardzo dobrze się przyglądać, o ile chcecie mieć taki rowerek w oryginale. Ale druga sprawa, że ciężko dostać, ciężko dostać rower, gdzie tak naprawdę nic nie trzeba będzie przy nim robić bez wkładu, bez dokupienia jakiejś części lampki i tak dalej. Ja jeszcze nie spotkałem takiego roweru, że, żebym kupił i przy nim nic nie robił. Przy każdym trzeba niestety troszeczkę popracować. No ale efekty są fajne. Bardzo ładny kolor, ładnie się prezentuje. Co jeszcze? Aha, jeszcze dołożyłem te odblaski w koła. One oryginalnie nie wychodziły z odblaskami, ale ja dołożyłem, bo to mi się po prostu podoba. Także jak filmik się podobał, to dajcie łapkę w górę. Może jakiś inny filmik z innym rowerem, być może coś więcej chcecie wiedzieć na, na temat rowerów, jak one przyjeżdżają, w jakim są stanie. Też jestem taki, w stanie taki filmik Wam nagrać. Także jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Miłego dnia. Pozdrawiam.